W dzisiejszym podcaście opowiem Państwu o prawnych aspektach służby w obcej armii, w obcej formacji wojskowej. Służba w obcej formacji wojskowej, w obcej armii jest stara jak świat. Od zarania dziejów, od starożytności mamy do czynienia z instytucją wojsk zaciężnych w każdej w zasadzie walczącej armii, walczącej formacji wojskowej. Wystarczy wspomnieć z historii takie przykłady jak bitwa pod Grunwaldem, gdzie po obydwu stronach walczyli zaciężni rycerze, po stronie krzyżackiej rycerstwo zachodnioeuropejskie, po stronie polskiej na przykład rycerze rycerze. W czasach współczesnych takie hasła, takie nazwy formacji wojskowych jak Legia Cudzoziemska, jak Legion Kondor, Brygady Międzynarodowe, myślę, że znane są każdemu miłośnikowi historii. Okres po II wojnie światowej, okres wojen postkolonialnych w Afryce przynosi nam cały wysyp obcych formacji wojskowych, formacji najemników w różnych częściach, między innymi kontynentu afrykańskiego. Wystarczy spojrzeć chociażby na Biafrę, Katangę, między innymi na historię Polaków walczących w tych państwach. Obce formacje wojskowe, wojska zaciężne wykorzystywane są również w czasach nam współczesnych, w czasach najbliższych. Konflikty takie jak konflikt w Syrii czy konflikt na Ukrainie również znają przypadki służby cudzoziemców w obydwu walczących ze sobą stronach. Ze strony ukraińskiej słyszymy o Międzynarodowym Legionie w Ukrainie, ze strony rosyjskiej słyszymy o grupie Wagnera. Jak to wygląda prawnie, o tym będę starał się Państwu przybliżyć. W polskim systemie prawnym problematyka służby w obcej armii, służby w obcej organizacji wojskowej uregulowana jest zarówno w aktach prawnych krajowych, jak i obowiązujących Rzeczpospolitą Polską rozwiązaniach, regulacjach międzynarodowych. Po pierwsze, najważniejsze regulacje zawarte są w ustawie z 11, przepraszam, marca 2022 roku o obronie ojczyzny, tej ustawy, która jest niejako konstytucją polskiego systemu obronności. Ważne regulacje znajdują się w kodeksie karnym z 1997 roku, aktualnie obowiązującym. No i należy wspomnieć oczywiście o prawie międzynarodowym. Przede wszystkim mam tu na myśli pierwszy protokół dodatkowy do konwencji genewskich <clears throat> z 1949 roku, dotyczący ochrony ofiar międzynarodowych konfliktów zbrojnych. Protokół dodatkowy pochodzi z 1977 roku. Po drugie, należy tutaj wspomnieć Międzynarodową Konwencję o zakazie werbowania, wykorzystywania, finansowania i szkolenia najemników z 4 grudnia 1989 roku, również podpisaną przez przedstawicieli Rzeczypospolitej Polskiej. Obywatel polski służbę w obcym wojsku lub obcej organizacji wojskowej może przyjąć wyłącznie za zgodą ministra obrony narodowej. Należy wyraźnie zaznaczyć, że takiej zgody nie można udzielić w razie ogłoszenia mobilizacji w czasie wojny oraz w razie wprowadzenia na całym terytorium Rzeczypospolitej Polskiej stanu wojennego lub stanu wyjątkowego. Co ciekawe, taki obowiązek uzyskiwania zgody nie dotyczy tych obywateli polskich, którzy jednocześnie są obywatelami innego państwa i jeżeli stale zamieszkują na jego terytorium, zamierzają przyjąć służbę w siłach zbrojnych lub organizacji wojskowej tego państwa. Jakie, proszę Państwa, mamy warunki udzielenia zgody na służbę w obcym wojsku lub obcej organizacji wojskowej? Należy już na wstępie zaznaczyć, że udzielenie takiej zgody warunkowane jest spełnieniem szeregu przesłanek przez kandydata wnioskodawcę o taką decyzję. Zgoda na służbę w obcym wojsku lub obcej organizacji wojskowej może być udzielona tylko w przypadku, gdy obywatel polski ma uregulowany stosunek do służby wojskowej, nie jest żołnierzem w czynnej służbie wojskowej, nie posiada przydziału mobilizacyjnego, pracowniczego przydziału mobilizacyjnego, przydziału organizacyjno-mobilizacyjnego, a szef Wojskowego Centrum Rekrutacji nie prowadzi postępowania w sprawie nadania któregokolwiek ze wspomnianych przeze mnie przydziałów. Co dalej? Zgoda na służbę w obcym wojsku lub obcej organizacji wojskowej może być udzielona tylko jeżeli spełnione są warunki takie, że służba ta nie narusza interesów Rzeczypospolitej Polskiej, nie jest zakazana przez prawo międzynarodowe i nie wpłynie na zadania wykonywane przez siły zbrojne Rzeczypospolitej. Nawet jeżeli wszystkie przesłanki zostaną spełnione, zgody na służbę w obcym wojsku lub obcej organizacji wojskowej nie udziela się w szeregu przypadków. Po pierwsze, nie może zostać taka zgoda udzielona, jeżeli obywatel polski ubiegający się o nią został przeniesiony do rezerwy wskutek uznania przez właściwą komisję lekarską za niezdolnego do czynnej służby wojskowej w czasie pokoju.
Nie spełnił jednego z obowiązków pod tytułem zgłoszenie się do rejestracji wojskowej, do kwalifikacji, stawiennictwo na wezwanie organów wojskowych. Nie został powołany, nie odbył zasadniczej służby wojskowej lub ćwiczeń w jednostkach przewidzianych do militaryzacji. Nie można takiej zgody udzielić obywatelowi polskiemu, jeżeli właściwa komisja lekarska stwierdziła, że są trwale całkowicie niezdolny do służby wojskowej, także w razie ogłoszenia mobilizacji w czasie wojny. Nie można wreszcie udzielić takiej zgody obywatelowi polskiemu, który został skazany prawomocnym wyrokiem sądu na karę co najmniej jednego roku pozbawienia wolności. Także dotyczy to warunkowego zawieszenia wykonania kary. Nie można udzielić zgody, jeżeli obywatel polski odbywa karę pozbawienia wolności lub oczekuje na jej wykonanie, jeżeli znajduje się w okresie próby w wykonaniu warunkowo zawieszonej kary pozbawienia wolności, czy też odbywa karę ograniczenia wolności. Poza tym nie można udzielić takiej zgody obywatelowi polskiemu, jeżeli ma on zaległości podatkowe, zaległości z tytułu składek na ubezpieczenie społeczne lub jest wpisany do rejestru dłużników niewypłacalnych. Zgody na służbę w obcym wojsku lub obcej organizacji wojskowej udziela minister obrony narodowej w drodze decyzji administracyjnej. W tej samej formie następuje odmowa udzielenia tego rodzaju zgody. Minister Obrony Narodowej przed wydaniem właściwej decyzji merytorycznej ma obowiązek zasięgnąć opinii innych organów. Są to minister właściwy do spraw wewnętrznych oraz minister właściwy do spraw zagranicznych. Organy te muszą stwierdzić, czy ewentualna służba, ewentualne podjęcie służby przez obywatela polskiego w obcym wojsku lub obcej formacji organizacji wojskowej nie narusza interesów Rzeczypospolitej Polskiej i czy taka służba nie jest zakazana przez prawo międzynarodowe. Co należy wyraźnie podkreślić, udzielenie zgody na służbę w obcym wojsku lub tej organizacji wojskowej nie rodzi automatycznie odpowiedzialności organów Rzeczypospolitej za następstwa podjęcia tej służby. Innymi słowy mówiąc, jeżeli nawet legalnie podejmiemy tego rodzaju służbę, uzyskamy zgodę ministra obrony narodowej, organy Rzeczypospolitej Polskiej nie są odpowiedzialne za to, co obywatel polski zrobi podczas służby w obcej armii. Tego rodzaju zgoda udzielana jest wyłącznie na pisemny wniosek obywatela polskiego, który zamierza przyjąć służbę w obcym wojsku lub obcej organizacji wojskowej. Wniosek ten oczywiście musi być złożony do ministra obrony narodowej. Należy do wniosku dołączyć szereg dokumentów. Zaświadczenie o niekaralności z Krajowego Rejestru Karnego, zaświadczenie naczelnika Urzędu Skarbowego o braku zaległości podatkowych, zaświadczenie właściwego oddziału Zakładu Ubezpieczeń Społecznych lub Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego o braku zaległości z tytułu składek na ubezpieczenia społeczne i ubezpieczenia zdrowotne, czy też zaświadczenie z Krajowego Rejestru Sądowego o niefigurowaniu w rejestrze dłużników niewypłacalnych. Jak więc możemy zobaczyć, jest to postępowanie dosyć mocno sformalizowane. Rozporządzenia Rady Ministrów dotyczące m.in. trybu udzielania obywatelom polskim zgody na tego rodzaju służbę oraz wzór wniosku o udzielenie tego rodzaju zgody. W tym miejscu pojawia się pytanie, co w sytuacji, kiedy nie dopełnimy obowiązku uzyskania zgody właściwych organów, czyli zgody ministra obrony narodowej. Należy wyraźnie powiedzieć, że w tym momencie wchodzą w grę przepisy kodeksu karnego. Proszę Państwa, podjęcie służby w obcej armii lub jakiejkolwiek obcej formacji wojskowej, organizacji wojskowej bez zgody właściwych organów, czyli w obecnej sytuacji bez zgody ministra obrony narodowej, jest karany. Zgodnie z artykułem 141 paragraf 1 Kodeksu Karnego, kto będąc obywatelem polskim przyjmuje bez zgody właściwego organu obowiązki wojskowe w obcym wojsku lub obcej organizacji wojskowej, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. Należy wyraźnie wspomnieć, że nie tylko osoby przyjmujące tego rodzaju obowiązki w obcym wojsku lub obcej formacji wojskowej podlegają karze. Takiej karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5 podlega również ten, kto wbrew przepisom ustawy prowadzi zaciąg obywateli polskich lub przebywających w Rzeczypospolitej Polskiej cudzoziemców do służby wojskowej w obcym wojsku lub obcej organizacji wojskowej. Co warte odnotowania, przestępstwa pod tytułem służba w obcym wojsku lub obcej organizacji wojskowej bez zgody właściwego organu nie popełnia obywatel polski, który jest równocześnie obywatelem innego państwa, jeżeli stale zamieszkuje na jego terytorium i pełni tam służbę wojskową. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o służbę wojskową w obcej formacji, służbę o charakterze zwykłym. Inaczej regulowana jest służba w charakterze najemnika. Należy wyraźnie sobie wskazać, że służba w charakterze najemnika jest wyraźnie zakazana, zarówno przez prawo krajowe obowiązujące w Rzeczypospolitej Polskiej, jak i wiążące Polskę umowy międzynarodowe. Czym różni się najemnik od zwykłego żołnierza, zwykłego uczestnika walk? Definicja pojęcia najemnika zawierają normy prawa międzynarodowego. W tym miejscu należy wspomnieć przede wszystkim protokół dodatkowy do konwencji genewskiej z 1949 roku, podpisany w 1977 roku. Najemnikiem w rozumieniu tego protokołu dodatkowego jest osoba, która została specjalnie zwerbowana w kraju lub za granicą do walki w konflikcie zbrojnym, rzeczywiście bierze bezpośredni udział w działaniach zbrojnych, bierze udział w działaniach zbrojnych głównie w celu uzyskania korzyści osobistej i otrzymała od strony konfliktu lub w jej imieniu obietnicę wynagrodzenia materialnego, które jest wyraźnie wyższe od tego przyrzeczonego lub wypłaconego kombatantom mającym podobny stopień i sprawującym podobną funkcję w siłach zbrojnych danej strony. Podstawową zatem cechą odróżniającą najemników od zwykłych żołnierzy jest okoliczność, że walczą oni wyraźnie z motywacji zysku. Ta motywacja zysku, korzyści, zwłaszcza korzyści finansowych, jest cechą odróżniającą najemnika od żołnierza zwykłego. Ponadto najemnik nie może być obywatelem strony konfliktu ani stałym mieszkańcem terytorium kontrolowanego przez tę stronę, nie jest członkiem jej sił zbrojnych, czy też nie może zostać wysłany przez państwo inne niż strona konfliktu w misji urzędowej jako członek sił zbrojnych tego państwa. Widzimy więc szereg zastrzeżeń normatywnych, kto może być najemnikiem, a kto nie spełnia cech definicji tego pojęcia. Pojęcie najemnika zostało rozszerzone w Międzynarodowej Konwencji o zakazie werbowania, wykorzystywania, finansowania i szkolenia najemników z dnia 4 grudnia 1989 roku. Wskazano w przepisach tej konwencji, że najemnikiem jest także każda osoba, która jest specjalnie rekrutowana na miejscu lub za granicą w celu uczestniczenia w akcie przemocy mającym na celu obalenie rządu lub podważenie w inny sposób porządku konstytucyjnego państwa, podważanie integralności terytorialnej państwa. I także podkreśla się w przepisach tej konwencji, że najemnik musi być motywowany głównie pragnieniem uzyskania znacznych prywatnych korzyści ewentualnie podyktowany obietnicą lub wypłatą odszkodowania materialnego. Czyli po raz kolejny pojawia się ta motywacja wyraźnie o charakterze finansowym, motywacja zysku. Dlaczego jest takie istotne rozróżnienie pojęcia najemnika od zwykłego żołnierza, zwykłego uczestnika konfliktu zbrojnego? Najemnik nie ma prawa do statusu kombatanta ani jeńca wojennego. Należy sobie wyraźnie powiedzieć, że służba w charakterze najemnym jest wyraźnie zakazana przez prawo międzynarodowe. Państwa będące stronami wspomnianych przeze mnie umów, konwencji międzynarodowych mają obowiązek zapobiegać rekrutacji, szkoleniu, wykorzystywaniu i finansowaniu wszelkiego rodzaju wojsk najemnych. Co się dzieje, jeżeli ten zakaz zostanie złamany na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej? Odpowiedź na to pytanie daje po raz kolejny kodeks karny. Służba w charakterze najemnika jest zagrożona wyższą karą niż służba bez zgody ministra obrony narodowej w obcej formacji wojskowej, ale to służba o charakterze zwykłym. Artykuł 141 paragraf 2 kodeksu karnego stanowi, że kto przyjmuje obowiązki w zakazanej przez prawo międzynarodowe wojskowej służbie najemnej, podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do lat 8. Takiej samej karze, należy wyraźnie zaznaczyć, podlega także ten, kto prowadzi zaciąg obywateli polskich lub przebywających w Rzeczpospolitej Polskiej cudzoziemców do służby najemnej, albo taką służbę opłaca, organizuje, szkoli lub wykorzystuje. Podsumowując, należy zatem zaznaczyć kilka istotnych faktów. Zgodę na służbę w obcej formacji wojskowej uzyskać możemy. Musi być to jednak zwykła armia, zwykła formacja wojskowa, nie może być to formacja najemna. Zgody na służbie formacji najemnej w charakterze najemnika nie otrzymamy nigdy. Dlaczego ustawodawca zdecydował się na taką reglamentację służby w obcej armii? Celem podstawowym ustawodawcy polskiego jest w obszarze obronności zapewnienie prawidłowej realizacji obowiązku obrony Ojczyzny Rzeczypospolitej Polskiej przez obywateli. Nie może być tak, że ktoś uchyla się od szeregu obowiązków związanych z obronnością naszego państwa, z obronnością Rzeczypospolitej Polskiej, a tym samym i w tym samym czasie chce wstąpić do obcej formacji wojskowej, chce bronić innego kraju, chce walczyć w obcym konflikcie. Obowiązkiem obywatela Rzeczypospolitej Polskiej jest przede wszystkim bronić swojego państwa, swojej ojczyzny, Polski. Dopiero po spełnieniu tego obowiązku możemy legalnie podjąć służbę w obcej armii. Co należy jeszcze podkreślić? Polskie organy, minister obrony narodowej, a także udzielające opinii organy minister spraw zagranicznych, czy też minister właściwy do spraw wewnętrznych, mają obowiązek sprawdzić, czy ewentualna służba obywatela polskiego nie stoi w sprzeczności z interesami Rzeczypospolitej Polskiej. W dzisiejszej sytuacji trudno na przykład sobie wyobrazić, że obywatel polski otrzyma zgodę ministra obrony narodowej, a ten pozytywną opinię chociażby ministra spraw zagranicznych w sytuacji wniosku o pozwolenie na służbę w Siłach Zbrojnych Federacji Rosyjskiej lub Republiki Białorusi. Co innego na przykład służba w Siłach Zbrojnych Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej, Republiki Federalnej Niemiec, czy chociażby Francji. Taką pozytywną decyzję ministra obrony narodowej jestem sobie w stanie wyobrazić. Obowiązkiem organów Rzeczypospolitej Polskiej jest wszechstronne zapewnienie bezpieczeństwa naszemu państwu. Musi się to przejawiać również w procedurze udzielania zgody na służbę w obcej armii.